Pod tłustym krabem, w czym mogę pomóc? Ta, daj mi duże frytki i dużego krabo burgera. Hej, uważaj! Niczego nie zauważyłem. <announcing> Hej, gdzie się podział ten drugi? Prima prilis, Jestem tutaj! <small noise> Hej! To dobre było! <small noise> nie szwenda się przy kasie! Przepraszam, mogę prosić o dwie kostki lodu? Jasne! Dwie kostki lodu już podaję. Proszę bardzo. Dzięki. Prima, prilis. Czego mi tam dolałeś? Ja nic, ja... No gadaj! Prosiłeś o dwie kostki lodu do drinka, a ja wrzuciłem tylko jedną. <śmiany> to rzeczywiście dość śmieszne. Masz rozpięty rozporek. Prima Prillis! Ty nie masz rozporka! Ha-ha-ha! Hmm. Hmm. Wreszcie coś do sprzątnięcia! Prima Prillis! ha <med> あっ。

Spongebob! Spongebob, masz mnie wpuścić! Spongebob, lepiej mnie wpuść! Nie zmuszaj mnie, żebym zagrał! Hmm, czego tu chcesz? Spongebob, chcę tylko powiedzieć, że cię przeprowu... Że jak? Próbuję powiedzieć, że... A... Tak? Właśnie próbuję powiedzieć prze... Musi być na to jakiś łatwiejszy sposób. Spać Bob! Ja chciałem tylko powiedzieć, że bardzo cię. E... Przepraszam. Proszę bardzo, Ale, mam to Janie. gdzieś? Powiedziałem, mam czyste sumienie. Chyba pod wielkim, skoro tak się rozpłakał. Prima Aprilis, palant. Jesteś śmierdziel! No dobra, dobra, przepraszam, przepraszam, przyznaję, że przepraszam. Nie chciałem cię skrzywdzić. Naprawdę, SpongeBob, ja cię lubię. Lubię mieszkać obok, lubię ten dźwięk syreny wcześnie rano i twój piskliwy śmiech po nocach. Lubię Gacusia, Patryka, Sandy, Pana Kraba i wszystkich innych, których zmuszony jestem tolerować i... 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 Skalmar, ty tak naprawdę? Tak, tak, SpongeBob. To wszystko naprawdę. Nawet ta część o cytrynach i pościga hałtem? Że co? Tak, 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 ta, jak chcesz, ale obiecaj mi, że nikomu nie powiesz. Obiecuję. Serio? Prima aprilis! Prima aprilis! Prima aprilis. Tak, prima aprilis, prima aprilis, ale was nabrałem! Ha, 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 ha,